Nie ma nie ma równości!
To pokazuje absolutną degenerację. Podoba mi się to, że ona w ogóle nie, nie jest zainteresowana usłyszeniem drugiej strony.
Czego wy chcecie?
Zróbmy wszystkie nastolatki w ciąży! Po, po, po! Natomiast co do Kasix, ja wam powiem, wiecie jaki jest problem? Wiecie jaki jest problem z komentowaniem wypowiedzi Kasix? Bo jest, jest jeden i on jest zasadniczy. Jej wypowiedź na dowolny temat to jest, a ja mam inaczej. I to nawet nie chodzi o to, że ona jest jakąś tutaj, że, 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 że ona jest jakąś straszną, stającą naprzeciw, wbrew wszystkim, nieznajo- nie, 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 nieznającą luzu osobą. Nie, nie, ona po prostu, jeżeli coś nie powoduje aktywnie w jej życiu dyskomfortu, to ona nie jest w stanie empatyzować z tym czymś jako problemem. Jest to zjawiskowe, ponieważ to pokazuje absolutną degenerację, absolutne skupienie się na sobie. My co, trzeci, czwarty raz słuchamy jakiejś jej wypowiedzi i to jest zawsze ta sama historia. To jest osoba, która jest tak chorobliwie skupiona na sobie, że jeżeli coś nie powoduje w jej życiu bezpośredniej niewygody, to nie jest problemem. Ojejku, lubię śrubki duże, dawno ci nie było.
Są potrzebne, żeby po prostu mieć równe prawa co osoby heteroseksualne. Adopcja i małżeństwo również. A ja uważam, że marsze równości nie są czymś, co jest potrzebne. Nie widzę marszu heteroseksualnych, nie widzę marszu singli albo marszu starych małżeństw. Tylko osoby homoseksualne mają marsze.
Czyli tylko osoby, które nie są w stanie zawrzeć związku, maszerują, albo mają inne prawne problemy, albo chcą pokazać swoją wspólnotę i jedność, ponieważ często czują się samotne i wykluczone. Kurczę, no. Ja najbardziej lubię opinie osób, które nigdy za niczym zdecydowanie się nie opowiedziały, mówiące, o, a dlaczego wy to robicie? To jest bez sensu. W marszu singla to bym poszedł jako Ace i potem przyniesiesz taką flagę L G B T i, i co będzie?
To nie jest równość, sprawiedliwość. W sensie nie widzę sensu
To nie jest równość, bo hetero, heterycy nie robią sobie marszów. Nie ma równości, bo heterycy marszów nie robią. Jakby robili, to by była równość. Czemu nie robią? Bo, bo nie potrzebują.
Nie ma, nie ma równości!
takich eventów robić. To jest event w stylu, o, patrzcie, jesteśmy inni i możecie na nas popatrzeć. Wow, jesteśmy tacy super, jesteśmy
Aha, i to jest co w tym złego, koleżanko?
tacy wyjątkowi.
Podoba mi się, że ktoś tam niej na czacie napisał, tłumaczy się jak do ściany. <laughs> Ludzie jej odpisują, nie ma marszu singli, bo jakby się zebrali w grupę, to już nie single. To możesz zrobić taki marsz, nikt ci nie broni.
Boże, kiedy twój czat!
Jeżeli faktycznie chcecie być, być tacy jak inni, to powinniście być tacy jak inni. Czyli mieć wyjebane na innych i robić co swoje. A tak to musicie udowadniać, że wy jesteście, że jesteście inni, wyjątkowi i super. Nie rozumiem tego. Ty się o cancela prosisz, ale ja po prostu nie rozumiem inicjatywy.
Marsze są mega, można poczuć, jaka to jest grupa, wsparcie, można postawić się za swoimi poglądami. No ja bym chciała być prawa, jak będziemy milczeć, to nic się nie zmieni. Boże. Marsz het- marsze hetero masz jak reklamy, na których się liżą na przykład na którymś puperniklu. Nie, to są eventy dla tych osób, które w każdym innym momencie boją się być sobą. Jesus Christ. Podoba mi się to, że ona w ogóle nie, nie jest zainteresowana usłyszeniem drugiej strony.
Ja nie mówię, że, nie wiem, bycie gejem jest nielegalne albo coś. Mam dużo znajomych, którzy są, którzy są homoseksualni. Nawet niektórzy z nich chodzą na te parady. Ale ja po prostu nie kumam po co. Nie kumam inicjatywy samej w sobie. A po co kobiety chodziły na czarne protesty? Czarne protesty i generalnie strajk kobiet wynikał ze zmiany w prawie aborcyjnym, któremu kobiety stanowczo chciały się sprzeciwić i wyrazić ten sprzeciw. To trochę co innego moim zdaniem. Tak samo jak strajk rolników. Ale Marsz Równości to nie jest protest. No właśnie.
So close! So close! Nie, nie, my, my się sprzeciwialiśmy zmianie prawa, a oni chcą nowego prawa, to już jest za dużo. To, to jest too much. Too, too much. To jest za, za dużo. Nie możemy mieć. Nie możemy mieć.
Może tak, może mi powiedzcie, jaki jest cel Marszu Równości? Chodzi o to, że L G B T są w świetle prawa dyskryminowani, dlatego się ubiegają o równe traktowanie. Dobra, ale oprócz tego, że nie mogą zawrzeć
For fuck's sake!
związku małżeńskiego, partnerskiego, to gdzie jest jeszcze dyskryminacja względem osób homoseksualnych, czy tam gejów, lesbijek i tak dalej, i tak dalej. Gdzie jeszcze? Jakie są jeszcze inne postulaty? Chodzi o zwrócenie uwagi na istnienie grup społecznych, które są równe w prawie. To samo było z kobietami w czasach, gdy nie mogły głosować. No dobra, tylko że kobiety miały trochę mniej praw i trochę o więcej praw walczyły. A jeżeli L G B T walczy na marszach równości o prawo do małżeństwa, to trochę, nie wiem, mało według mnie? To jest jakiś próg praw, o jakie można walczyć? Nie, no ja
Musisz być tak wysoki. Tak, ty, musisz mieć tyle wzrostu, żeby móc walczyć o swoje prawa. Jak masz, jak nie masz tyle wzrostu, nie wolno praw. To jest, to jest, to jest niesa... po prostu rozwala mi to czaszkę. To jest, to jest gatekeeping tego, o co ci wolno protestować. W głowie tej dwudziestosiedmiolatki istnieje koncept pod tytułem wszystko, za czym ja się zgadzam, jak ludzie protestują, to jest słuszne, a jak ja się nie zgadzam albo nie interesuję danym tematem, to ludziom nie wolno protestować, manifestować, nie wolno urządzać spędów i się socjalizować. Po co geje spotykają się razem, są w grupach? Przecież oni mogliby być osobno w nie grupach i wtedy by było normalnie, a teraz jest nienormalnie. Zapewne bardzo się ucieszę, jak się dowiesz, że ona prowadzi też swoją firmę. No mordo, ja przecież widziałem. Ostatni raz, jak w ogóle poruszaliśmy jej istnienie, to rozmawialiśmy o tym, że ona się chwali, że jest na liniówce i ma mniejsze oprocentowanie niż wypracując. Nie? Opodatkowanie niż wypracując. Więc wiecie, no Ja tutaj nie spodziewałem się jakiegokolwiek kontaktu z trawą, ale jest oszałamiające, jak bardzo egoistyczną osobą jest Kasix. I wiecie, i to najlepsze, najlepsze w tym wszystkim jest to, że ja się wcale nie dziwię, że tacy ludzie boją się cancela. Ponieważ w ich rozumowaniu jakikolwiek canceling to nie jest kwestia tego, że dzieje im się faktyczna jakakolwiek krzywda, tylko że ktoś z zewnątrz mówi im, że rzecz, którą oni chcą mówić, to nie jest fajna rzecz. I jeżeli, jeżeli ty zbudowałeś, zbudowałaś sobie zasięgi, zbudowałaś sobie reputację, masz tutaj sponsorów, patronów i ktoś ci mówi, ale nie, nie możesz tak mówić, bo to jest krzywdzące na przykład. To, to, to jest ta prawdziwa krzywda z cancelingu. To, że ludzie są źli na ciebie za rzecz, którą powiedziałaś, a przecież wszystko, co mówisz, jest mądre od teraz do zawsze. Incroyable! Kasix ma nazwę i wygląda jak Evil Universe wersja Kasi Babis, to jest ne- Nega Babis.
Mówię tylko z mojej perspektywy, mówię, że jeżeli tylko o takie związki partnerskie chodzi, wydaje mi się, że jakby przedstawić to w logiczny sposób, to myślę, że większość ludzi by się na to zgodziła i łatwo by to przeszło w Sejmie i tak dalej. Ale że tworzy się jakąś otoczkę innych wyjątkowych ludzi, przez to zraża się do siebie większość ludzi, którzy są tradycjonalistami, to
Mm-hmm. Czyli nie mamy związków partnerskich, bo raz przez jeden miesiąc w roku są parady, tak? Molto bene! <laughs>
to ciężej jest przepchnąć taką, taką myśl w ogóle. Czego nie macie, a co chcecie? Na jakim poziomie występuje ta dyskryminacja? Do małżeństwa i adopcji dzieci. No dobra, no to ja mówię, adopcji dzieci wątpię, żeby to się udało. Jest bardzo duży sprzeciw społeczeństwa
To jest...
Czego wy chcecie?
Po raz siódmy ci mówimy! To tego nie możecie chcieć! Chciejcie coś innego! Zmieńcie! O mój Boże! To jest... Mm. Gdyby nie parady, to Braun miałby poglądy Zandberga. Dokładnie tak.
na to, żeby pary homoseksualne adoptowały pary dzieci. Duży, duży nacisk jest na to i raczej społeczeństwo tutaj szybko nie zmieni, nie zmieni swojego nurtu, tak mi się wydaje. A jeżeli społeczeństwo nie ma takiego nurtu, to wątpię, żeby politycy się za to zabrali. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o śluby, to tutaj dla mnie to jest no-brainer, więc zastanawiam się, czemu to
<laughs> Z no-brainerem mogę się zgodzić, ale nie w kwestii ślubów.
jeszcze nie przeszło. Jakie są argumenty przeciwko? Sprzeciw społeczny wynika z dezinformacji, która jest szerzona nawet w szkołach, które zwyczajnie nie omawiają tematu w sposób adekwatny. To kolejny przykład mniejszych praw dla osób niehetero. No dobra, ale nie możesz wprowadzić do szkoły, jakby, jakby to kurwa powiedzieć, żebyście się też nie zesrali. Jak dla mnie w szkole nie powinno być w ogóle mowy o seksualności, ani o żadnym takim temacie odnośnie orientacji, w którą
Więcej nieletnich ciąż! Proszę państwa, potrzebujemy więcej nieletnich ciąż! Zróbmy wszystkie nastolatki w ciąży! Po, po, po!
Na czacie u niej. Jako osoba homo nie rozumiem trochę parad L G B T, nigdy nie byłam, raczej nie pójdę, sama idea w sobie jest okej, ale w praktyce wychodzi bardzo źle i stawia całe community w nie za dobrym świetle. Kocham to. Jestem osobą queerową. Nigdy nie byłam na żadnej paradzie, nigdy na żadną nie pójdę, ale ja wiem, co się na tych paradach dzieje, ponieważ oglądałem jakiegoś prawaka, który robił sobie wybrane ujęcia i tejki z parady i to wyglądało źle. Nigdy nie doświadczyłam atmosfery, nigdy nie zobaczyłam, jak to wygląda w praktyce, nigdy nie poczułam wspólnoty z tymi ludźmi, po prostu zły P R. Obiektywnie!
Jakąkolwiek stronę, bo młode dziecko jest za młode na to, żeby ogarnąć, co on czuje, a jakby może to wprowadzić za duże zamieszanie w jego głowie. I nie jestem na przykład za tym. Mówię raczej takiej młodej szkole, mówię o takim, takiej podstawówce raczej, nie? Rozumiem, że w podstawówce była na przykład edukacja do życia w rodzinie, która mówi o, o, o W D Ż-cie, o tego, skąd się biorą dzieci, mówi o ciele, o zmianach w okresie dojrzewania. To rozumiem, ale nie takie, a musisz kochać tylko mężczyznę, jak jesteś kobietą, albo kochanie kobiety z kobietą to jest spoko, a kochanie mężczyzny z kobietą jest lepsze albo gorsze, żeby w ogóle nie było jakiejkolwiek indoktrynizacji dzieci
Tak, indoktrynizacji, żeby nie było. To jest osoba, która nigdy w życiu nie, przeczyta- nie przeczytała jedn- jednej książki, nie? Jakby pokazali jej standardy W H O dotyczące edukacji seksualnej, to ona stanęłaby w płomieniach, bo byłaby zbyt duża kumulacja liter w jednym miejscu. Czy religii też nie chce? Religii nie chce, bo religia nie żyje. Aj!
w stronę tego, co muszą czuć i do kogo. W ogóle tego nie powinno być. Tak, ja miałam dopiero chyba w czwartej, piątej klasie wychowanie do życia w rodzinie. Pierwsza lekcja w tygodniu mieliśmy tam o kobiecie, że mają okres, że zabezpieczenia i ten podobny. No właśnie, no ja też tak miałam, że... Znaczy nie, no ja miałam prowadzony przez katechetkę, była lekcja z samymi dziewczynkami i było, że dziewczynki, kiedyś będziecie mieć męża, zanim będziecie uprawiać seks, to najpierw musicie wyjść za mąż, że są różne metody antykoncepcji,
A jak któraś z tych dziewczynek nie chce mieć męża, bo chce mieć żonę, to co? Chryste Panie!
że możecie, jest kalendarzyk małżeński, w którym się mierzy chyba temperaturę, notuje się jakieś rzeczy i z tego powinny ci jakieś tabeli wychodzić, kiedy masz dni płodne, coś takiego. Później było o antykoncepcji hormonalnej i mechanicznej i tak dalej, i tak dalej. Więc były różne, różne rzeczy były. Tak mi się wydaje, że chodzi o zakaz dyskryminacji w pracy i antydyskryminacja, prawo do bycia sobą bez strachu. Ale nie możesz zmusić ludzi, żeby cię lubili, jak jesteś innej orientacji. Są ludzie, którzy cię będą nie lubić, bo ci brzydko pachnie z buzi.
Jak mi brzydko pachnie z buzi, to pójdę, wezmę płyn do płukania ust i mi przestanie brzydko pachnieć z, z buzi. Jak jestem gejem, to nie ma płynu degejującego do jasnej cholery, no!
Powiesz, o nie, oni mnie nie lubią, bo jestem gejem. A może oni cię nie lubią, bo nie myjesz zębów. Czy uważasz, że jeśli byłby opór społeczny, to powinni zakazać adopcji przez osoby o innym kolorze skóry? Według mnie to analogiczny case. Właśnie ten opór społeczny jest dyskryminacją. Mm, możliwe, że masz rację. No, możliwe, że masz rację, że to faktycznie jest taki przejaw. Ale wydaje mi się, że taka dyskryminacja jest też oznaką trochę czasu i miejsca. W sensie, że Polacy są trochę homofobiczni. Ale przy adopcji przy, przez pary jednopłciowe masz inny model rodziny i inne wartości przekazywane dzieciom.
Nie będę bluźnił, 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 nie będę bluźnił.
Red C D R, a nie wydaje ci się, że ludzie
Słuchajcie, jak, Jeżeli jesteście gejami, osobami trans, was dyskryminują, to żyjemy w społeczeństwie. Po prostu. I musicie pogodzić się z tym, że żyjemy w społeczeństwie. I w związku z tym, że żyjemy w społeczeństwie, jak społeczeństwo będzie chciało was linczować, no to sorry, nie? Elo!
ludziach czarnoskórych. Biali ludzie też kiedyś myśleli, że o, to jest takie nieznane, o, a co jeżeli oni są tacy inni? Może się faktycznie okazać, wiesz, bo na przykład w badaniach społecznych i tak dalej, ankietach i tak dalej, że dzieci z rodzin homoseksualnych mogą wychodzić takie same dzieci jak z, z rodzin heteroseksualnych. Może się tak okazać, nie mówię, że musi, ale może się tak okazać. Może się też okazać, że faktycznie jest ten
Do diaska! Już się okazało! Motyla noga! Badania na ten temat już istnieją. Ty diabelna ignorantko. Do lat dziewięćdziesiątych Polacy w Stanach nie kwalifikowali się jako biali. Trump ich wykorzystał do zdzierania azbestu ze swojego budynku, a potem im płacić nie chciał. Ale tak, tak, to czarni. To, to tylko o czarnych tak ludzie myśleli. Tylko czarnych ludzie odczłowieczali, ponieważ jeżeli nie kolor inna, to ja nie rozumieć.
model rodziny jakoś zaburzony i przez to dzieci nie otrzymują jakiegoś tam wzorca i tak dalej, i tak dalej. Może też się tak okazać. Znaczy na to argument oczywiście, że w Polsce jest dużo rodzin dysfunkcyjnych, które w ogóle nie przekazują żadnych wartości, jest dużo patologii, albo y, samotnych rodziców, którzy wychowują sami dzieci, więc może się okazać na wiele sposobów, że argumenty będą obalone. Chętnie bym to zobaczyła. Ja też mówiłam, już kiedyś jak rozmawialiśmy na ten temat, mówiłam, że chciałabym zobaczyć badania na ten temat, czy jak wygląda dorastanie takiego człowieka w rodzinie,
Google Scholar. Nie zajmie ci to, naprawdę nie zajmie ci to dużo czasu.
gdzie rodzice są jednopłciowi i dwupłciowi. Czy ty przyjechałeś
Teraz, koniec. Patusa i partnera już na pewno nie chcę oglądać. To jest kwestia tego, że ci streamerzy, ludzie tacy jak ona, myślą, że są w stanie na pniu wymyślić odpowiedź na każdy problem i jeżeli, jeżeli ich pierwsza myśl nie jest najgenialniejszą myślą ever, po co, po co używać mózgu? To jest dosłownie to, że problemem tych ludzi, to powodem, dla którego oni są tak zepsuci jak są, jest dokładnie to, że w ich sposobie postrzegania rzeczywistości jest fundamentalne, fundamentalne założenie. Ja muszę spontanicznie odpowiedzieć na każdą rzecz bez używania, bez wykonania jakiejkolwiek pracy, żeby zapoznać się z tematem, o którym się wypowiadam szerzej. I tak długo, jak oni są nagradzani za bycie takimi absolutnymi kretynami, tak długo będziemy oglądać takie obrazki. Przykro mi, nie? Jakikolwiek brak zainteresowania innymi ludźmi, no inni ludzie nie są mną, więc czemu mam się nimi interesować? Ona jest dokładnie produktem naszego pięknego, neoliberalnego systemu, w którym nagradza się ludzi za to, że gwiazdorzą, inbią i potrafią dużo japować. I koniec. A ty możesz mnie nagrodzić lajkiem, subskrajkiem, możesz na Patronite kropka p l ralindel wpaść i powiedzieć, ale fajnie rapuje, japujesz, ralindel, będę twoją patronką albo patronem. Patronite kropka p l ralindel, możesz suba na Twitchu zostawić, membershipe'a na YouTubie możesz zostawić, wszystko możesz zostawić. Możesz zostać na dłużej, zasubskrybować na YouTubie i po prostu dowiadywać się, jak się dzieją rzeczy na tym kanale. Wszystko możesz. Nie jest nielegalne. Połowa nawet za darmo jest. Like and subscribe! Kocham, mój ulubiony headcanon Kasix jest taki, że ona po prostu pije wódkę z kolą przed każdym streamem i bawi się w ruletkę, co ona dzisiaj źle zinterpretuje i przemieli przez swój oświecony... Ale Ja myślę, że zrzucanie tego na alkohol to jest pójście na skróty, ponieważ są twórcy, co do których nie mam specjalnie wątpliwości, że mają problem z używkami i że wiele rzeczy, które z siebie wypluwają, jest produktem tych używek, ale są twórcy, którzy przez echo chamber, w jakim żyją, są po prostu utwierdzani w przekonaniu, że każde ich słowo jest złotem. I jeżeli ty możesz na co dzień mówić do, wiesz, kilku tysięcy osób i kilka tysięcy osób nie tylko cię słucha, ale też daje ci finansową motyw- finansowe potwierdzenie, że to, co robisz, jest wartościowe, to nie masz żadnego impulsu zachęcającego cię do tego, żeby robić rzeczy lepiej. Ponieważ kiedy każde twoje słowo jest złotem, no to złoto jest wystarczająco dobre. A wiesz, że dosłownie wczoraj miała na streamie w ramach współpracy z L'Oreal i Feminatyką rozmowę z Dominiką Ka- e- Kasprowicz na temat molestowania? Ale wiesz, wszystkie niki, to jest, okej, jakby po pierwsze, po co ją oglądasz? <laughs> To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie jest takie, czy myślisz, że to się różni od na przykład takiej debaty, którą oglądaliśmy, kurczę, no będzie ze dwa, dwa i pół roku temu. Była taka debata dziewczyn z, ja nie pamiętam, czy one były z młodzieżówek, one chyba były z młodzieżówek. I one rozmawiały o prawach kobiet. I w tej debacie, która była no, od konfy po razem, nie? W tej debacie bardzo jasne stawało się to, że nawet te dziewczyny z bardziej prawicowych partii były skłonne popierać postulaty szeroko nazywane, określane progresywnymi, tak długo, jak istniały jakieś przesłanki, że te postulaty są dla nich personalnie korzystne. To jest dokładnie to. Ta linia dla osób, które nie posiadają żadnych tak naprawdę ugruntowanych poglądów, tylko skupiają się na swoim interesie, nie przebiega w miejscu jakichkolwiek wartości, których należy się trzymać, czy do których należy zmierzać, tylko ona się mieści w tym, czy to pasuje do mojego dzisiejszego interesu. I robisz takie rzeczy, nie? Uuu, o, Caroline Dakrowa. <laughs> Pojedynczej nieskończoności Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, nihilistyczny ateista, Krzysztof Jurewicz, Cezary Helter, Howard Ombre, Flavius Ember, Mark W, No, no Killa oraz Marmaris. Dawcy Pizzy, Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, zero jeden A dziewięćdziesiąt osiem, Samrion Puchcio, Fingal Shamisen, Strażnik Sanktuarium, Konrad Członek Komisji, Loken, W Z K Janek, Michał Skoczyński, Mark Chill, Kartografia Obwiam, Neurofotoreceptura, Restes Dream, Smutny Michał, Michał Guś, Konstanty Bielewicz, Bartłomiej, Wanda Sołtysik, Tobiasz Tomaszewski, Aiden Krib, Applejack, Małgorzata Ciszewska oraz Łukasz Stachańczyk. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Amadeusz Hajduk, Krzysztof Grębowski, Wiktor Kowski, Antybristler, Antybristler i Claudine, Marcin Harasimowicz, Draże Patronaże, Kuba z Poznania, Urszula Sobol, Adrian Mrozik, Jacek Stolarski, Szalony Szynszyl, Kacper Kluczny, Andrzej Dubieliana, Karpeta, Trismo Szwajka, Belka Foku, Chris Poland, Paweł Atryda, e, Marcin Lalak, Proton Nowy, Maciej Nagiel, Gruby Mefisto, Ex Earthquake, Kocia Pilotka, The Option, Fuko, Roliczko, Siadam, Eryk Fos, Behanort, Mapipaj, Snawkin, Gulas, An- Aneta Kruk, e, Prometeu, Szefo, A M N, Relkin, T F K, Silius oraz Aneku. Osoby dające kawę: Szymon Popławski, George Soros, Łukasz Hejduk, Patryk Dziedzic, Jaros Lublina, Maria Wodarska, Kolce Rozrywanie, J J P dwa, Marcin Chmiel, Archipankrator Wszechkosmobytu, Kuba Turzański, Maksymilian Kocimski, Mateusz Strzałkowski, Masaż Masasze, Justyna Lechium, Kersium, Abradeusz, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Alat Sznadel, Miejscowy, Patryk sto dwadzieścia osiem, Pozen Potato, Ania Jano, Śmymć, Dyzioks, Pawlus, Miku trzydzieści dziewięć X, Kiceroek, Kropster, Dom Egg, Fel podkreśnik X, Junra S, Beowulf, Jesionek, K, K, Adam Tomuś Kocureł, Nowa K T B M trzydzieści dwa, Miriachia Martwa oraz Malwina i wreszcie dawcy herbaty. Co za dziwna nazwa, Łukasz Pluskota, król komunistycznych krasnoludów, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Wydła, Wydła i Wydła, Hubert Śliwiński, Damian Ojrzyński, Michał Smereka, Krzysztof Godek, Krzysztof Bienias, Mundł Plaszy, Szymon e, Górnisiewicz, e, Jędrzej Pilarz, Przemek Rurasz, Smok z Doliny Muminków, Hubert Mazur, Tofu Wędzony, Aleksander Gut, Fantazm, Ogdo Bogdo, Albert Stompur, Julian Księski, Jakub Bździel, Damian Hadala, Bonboni trzy, Solas, Łukasz, Adrian Wróbel, Misiek, Daru, Ponury, Łukasz, Jarmir, Fejnerf, e, Jacek Jej, I C czterdzieści siedem, Relios X L S, Sony Links, Debs, Hurricane, Margomus, Chikowi, Aniela M, Lakardar oraz Bochenek. No. Fajni jesteście, wiecie? Fajni jesteście, dobrze cię widzieć. Ciebie konkretnie dobrze widzieć. Puszczam dzisiaj ba- bardzo śmierdzące bąki. Ratujcie. Nie wiem, co z tym zrobić, ale ratujcie.